Uh, yeah, well, I'll always drill what I'm expecting, you know, so there is moves that Stefan is very good at, and I've drilled the defense for those moves, but offensively, not a lot changes, you know, I, I every fight I, I want to do the same thing, you know, strike to takedowns and then ground and pound, you know, but I have studied him and I am ready for his little tricks, Stefan. You watch out.
Ceremonia ważenia przed galą K S W sto jedenaście w Trzyńcu, a ze mną Phil De Fries. Witam cię serdecznie.
Welcome. <laughs>
Hello. <laughs> He was asking me raunchy questions earlier.
Podobno zadawałeś mu jakieś rubaszne pytania wcześniej.
Takie delikatnie. Little.
Maybe a little bit, maybe a little.
Phil, e, jak wyglądały twoje przygotowania do walki? Jak twoje samopoczucie? E, I dobra, później będziemy rozwijać się dalej.
So tell us a little bit about your preparations for this fight and how you're feeling right now.
Uh, I, I feel great, you know, I'm heavier than I've ever been. Uh, I, I think I'll hit one thirty tomorrow, if I'm honest. I'm the fittest I've ever been. Uh, my biggest enemy is outside of fight camp. I, I party all the time. I've had two fights very close to each other, so I didn't get to do as much partying as I would like. But I'm the best, I'm the fittest, I'm the best. I've got the best team, the best coach, and I'm doing pretty well.
Mm, Czuję się wspaniale. Wydaje mi się, że jestem w najlepszej formie w, w życiu. Na pewno jestem e, najsprawniejszy. E, miałem dosyć blisko ostatnio dwie walki, bo e, jak jestem w okresie roztrenowania, to dużo imprezuję generalnie, ale przez to, że te walki były dosyć blisko, to nie, nie było okazji do tego, żeby, żeby poimprezować za dużo. Także czuję się świetnie. Myślę, że jutro też wniosę do, do klatki sto trzydzieści kilogramów, e, także będę najcięższy i najlepszy w historii.
Czy wspólnie ze swoim sztabem trenerskim wyłapali jakieś słabe strony przeciwnika? Czy jest jakoś specjalnie się pod niego przygotowywał?
Mhm. So, uh, have you talked to with your team about like uh, certain weak points in this game, and uh, did you like uh, make make any specific preparations for this particular opponent?
Uh, yeah, well, I'll always drill what I'm expecting, you know, so there is moves that Stefan is very good at, and I've drilled the defense for those moves, but offensively, not a lot changes, you know, I, I every fight I, I want to do the same thing, you know, strike to takedowns and then ground and pound, you know, but I have studied him and I am ready for his little tricks, Stefan. You watch out.
E, Jak najbardziej przestudiowałem mojego przeciwnika, jestem przygotowany na wszystko, na wszystkie jego sztuczki. Ma jakieś tam konkretne swoje ruchy, które zazwyczaj wykorzystuje, więc broniliśmy obronę. Stefan generalnie dobrze się porusza w, w, w klatce, no ale w największej mierze te moje przygotowania pozostają e, takie same jak zwykle. Plan jest dokładnie taki sam jak zwykle, czyli obalić i zrobić ground and pound później, także tak, tak, tak wygląda nasze, na, nasze przewidywania na, na jutro.
Czy jest zadowolony z prezentu, jaki dostał od swojego rywala na ceremonii ważenia?
So did you like the, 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 the gift that your opponent gave you at the, the weigh-ins? Was there a gift? Like
Oh, uh, yeah, he gave me six beers, twelve percent strong beers. <laughs> I think he thinks he's trying to tempt me. He thinks I'm gonna drink them tonight, but I'm only gonna have one, okay?
just for the taste.
Just one.
E, no tutaj mój przeciwnik dał mi e, sporo bardzo, bardzo mocnych piw i myślę, że to jest taki delikatny podstęp. My- Myślę, że plan jest taki, żebym wypił wszystkie dzisiaj, żebym jutro był w troszkę gorszej formie, ale ja go przechytrzę i wypiję dzisiaj tylko jedno, żeby jutro być w jak najlepszej dyspozycji.
Czy widział, że te piwa zawinął mu Wojsław, czy ewentualnie już mu oddał?
So have you seen that Wojsław actually took your beers? Ha- Has he given them back to you already?
Oh, we've got them. First thing, I, I went and seen him. I said, you better hand me those beers back, boss.
O, od razu poszedłem do szefa i powiedziałem, wyłożyłem kawę na, ja- na ławę, że, że, że trzeba te piwa oddać, bo to ważna sprawa.
W takim razie, czy jutro będzie tradycyjne picie piwa w klatce po walce?
So are you going to follow your uh, regular tradition of drinking beer straight after winning your fights tomorrow?
Yep, yep, straight to the club, straight to the club, you know me. Come join me, we'll all have a nice dance, you know.
No, but in the cage.
Oh, yeah, I'll be drinking my beer. That's, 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 my, that's my thing. People are copying it, you know. A few of my friends have copied my bit. That's trademark, guys. You gotta get a lawsuit.
<laughs> E, No jest to, że tak powiem, mój t- taki flagowy numer. Niektórzy moi znajomi próbowali e, kopiować ten ruch, ale no jakby mam prawa autorskie do tego, do picia e, po, po walce. No i później też jest planowany after z tego, co Phil, Phil mówił.
Ostatnie pytanie. Jakie jedzenie, je, które jedzenie smakuje mu bardziej, czeskie czy polskie?
So which uh, cuisine, which food do you like more, Polish or Czech?
I haven't tried any Czech food, you know. I was only here for a few days before. I'm staying in Poland now. But uh, I do like Polish food. It'll be hard to beat. Uh, I'll have to say Polish. But I haven't tried any Czech food. I have to say Polish.
Jeszcze nie miałem okazji do tego, żeby przetestować jakieś czeskie jedzenie, ale jestem fanem e, polskiego, więc myślę, że raczej polskie.
Dziękuję za rozmowę i życzę, żeby walkę skończył bez większych kontuzji.
Thank you for the interview, and he wishes that you um, you, you, you won't get any like many major injuries tomorrow in the cage.
I will not be getting any injuries. <laughs>
Ja, ja, ja na pewno nie, nie ponoszę żadnych. Nie, ja, ja, tak? W sensie Phil nie zamierza odnieść żadnych kontuzji.
Dzięki wielkie.
Thank you very
Thank you so much.
Thank you.
much, guys.